Witam dzisiaj na filmiku. Pokażę, jak ściągnąć lampy z Passata C C bez odkręcania zderzaka. Jest to dość prosta operacja. Nie wymaga żadnych specjalnych narzędzi. Wystarczy nam Torx. Pierwsza śruba, którą odkręcamy, to jest tutaj w tej zaślepce. Ona jest lekko pod kątem, także no musi być z ukosa odkręcana, żeby nie, nie zniszczyć gwintu. To jest ta pierwsza śrubka. Zdejmujemy zaślepkę. I teraz najważniejsze, pod spodem, tutaj w środku, jest pierwszy uchwyt od całej lampy. Można go wyczuć palcami. I tam jest, tam jest śruba dziesiątka, którą nie odkręcamy takim kluczem, <laughs> tylko po prostu małą, małą nasadką. Dobra, następne śrubki. Jak widzicie, te od lamp są troszeczkę większe, także to był chyba Torx piętnaście, jeśli się nie mylę. T piętnaście chyba, to tamten chyba będzie T szesnaście. Dobra, zapauzuję. Większy klucz. Podkręcamy te dodatkowe śruby. Następnie wykręcamy śrubę, też dziesiątkę. Tutaj w środku jest. Jest taka sama, wszystkie trzy śruby, które trzymają lampę, są, są takie same. Nie wiem, czy będzie widać ją tutaj. O. Taka sama śrubka. Położymy, żeby nie zginęła. No i teraz co? Teraz odchylamy ten grill delikatnie, żeby nie, nie urwać czujników, bo akurat ja mam czujniki parkowania z tej strony. I trzecia śruba jest tutaj w tym miejscu. Także O, i ją to odkręcamy tą samą nasadką, którą taką krótszą, którą odkręcaliśmy tą, żarów, tą śrubę w środku. Pamiętajcie, żeby śrub, śrub tak mocno nie przykręcać z wyczuciem, bo tutaj są jednak elementy plastikowe i a te plastiki w dzisiejszych czasach nie są zbyt dobrej jakości. No i co? I teraz wyjęcie lampy. Wyjęcie lampy jest <laughs> bardzo proste. Używam do tego, które wcześniej, takiego podważacza, którego wcześniej kupiłem, cały zestaw za kilka złotych na Allegro, do demontażu tapicerki. Podważamy w tym miejscu i tutaj są, jak widzicie, takie, takie jakby plastikowe wąsy. Unosimy lampę do góry i przyciągamy do środka, do, przy, przyciągamy do siebie i właściwie w tym momencie lampa powinna wyjść. Trzeba pamiętać, żeby odpiąć kabel, yy, ciągnąc palcem od dołu, naciskając yy, tą wtyczkę główną zasilającą i, i, i lampa w tej chwili można właściwie ją jedną ręką wyjąć. Oczywiście bardzo delikatnie. Proszę bardzo. Cała lampa jest na wierzchu. Także operacja jest prosta. Wkładamy podobnie, czyli w tym kierunku i trzeba pamiętać, żeby to ucho, które tutaj właśnie od dołu mieliśmy odprzykręcić, żeby to ucho się tutaj nie pękło, to o właśnie w ten sposób podważamy. I jak chowamy potem plastik, to właściwie plastiku nie trzeba, można go lekko odgiąć, żeby nie pękł, ale zaraz wam to pokażę. <laughs> Jedną ręką będzie mi ciężko. Jak widzicie, lampa jest już wyjęta. Będę zakładał takie filterki, ponieważ mam z przodu w tych lampach depo mam ledy i niestety dają one zakłócenia na radio.
Próbowałem założyć filtr przy samym radiu, ale niestety on nic nie dawał. Dlatego kupiłem mocniejszy filtr na kabel i, i, i będę montował na kablach bezpośrednio przed samymi LEDami. Także muszę tutaj wyjąć osłonę i to zamontować. Także wyjęcie lampy jest dosyć proste. Nie trzeba odkręcać całego zderzaka. Wiem, że tam ludzie się męczą, ale, ale nie jest to trudne. Jak widzicie teraz tutaj yy, w tym miejscu jest ta śruba, która trzyma yy, dolny uchwyt. Także trzeba po prostu włożyć rękę i krótkimi ruchami starać się to odkręcić. I tak jak mówię, no ja potem już tej śruby nigdy nie przykręcam, bo w moich lampach akurat ciężko jest wymienić żarówkę. Myślę, że w każdych jest ciężko wymienić żarówkę, bo y, są wciskane i żeby ich nie uszkodzić, to po prostu lepiej ją wyjąć. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. Do usłyszenia.